Dzień dobry, Sokół. No chodź tu. Cześć. Tutaj jest Teo. Teo! Hej! Przywitaj się. Przywitaj się. Ej, co tam? Co tam? Dalej jest Ludwik i Sheila. Tak, Sheila szczekająca dziewczyna nasza, tak. Oj, oj, oj. I Wąsik. Cześć, Wąsik. Dzień doberki, dzień doberki. Kosmaty psie. Na budzie leży sprinterka Lena. Lena! Oj, oj, oj. Oj, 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 jak trzeba drapać psa. Trzeba drapać, trzeba drapać. Dalej. Nasz staruszek Plutko. Cześć, Pluto. Cześć, mały. Mały, delikatny piesek. Plutek. Plutek. Plutek mały. Kochany. I Karuś, dziewczyno, taka jesteś, tak fajna. Cześć, Karuniu. Cześć, Karuniu. Cześć. Mhm. Tak, tak, tak.